Cześć, witamy Was na nowym kanale Młynarscy Nieruchomości Lite. Tutaj będziemy Wam pokazywać naszą codzienność, czyli to, czym się zajmujemy na co dzień, to, co widać, to, czego nie widać e, przy pracy pośrednika. A ten pierwszy odcinek zaczniemy sobie od homestagingu, czyli przygotowania nieruchomości do sesji. E, pokażemy Wam, jak to wyglądało e, przed, w trakcie albo na odwrót. Nie zapomnijcie o polubieniu odcinka, subskrypcji kanału, jeżeli chcecie częściej oglądać to, co robimy. Co, chcesz już coś nagrywać? Chcesz, żebym cię nagrywał?
Palę się, palę się do roboty, palę się do nagrywania.
Czyli ekspres ci też zabrać?
A zaraz się spalę w trakcie nagrywania.
Tak, ekspres też, bo też mi tu nie pasuje.
Za ekspresem są kubki.
Słuchaj, Paula, chcę z tobą skonsultować kwestię.
Aha, kubki.
Mój doradca personalny. Chcę znowu o tarasie mówić.
Mm.
To dobrze?
No.
Nie wiem.
Powiedzieć, taras to nieodzowna część domu.
No to zamiast, zamiast ekspresa będzie czajnik bliżej wystawiony, żeby czajnik bardziej ukrył, ale mówię ci, on mi tu... On mi tutaj się gryzie do reszty.
Taras nieodzowna część domu. Do tego pięć pokoi, dwie garderoby, dwie łazienki.
No i szok, i szok, i garaż.
I garaż, i wiata.
Gdzie, gdzie to?
Daj na ziemię, bo ziemi nie będzie.
Się będzie. Nie krępuj się. Oła, uderzyłem właśnie w
Są też inne pomieszczenia poza kuchnią.
A wszystko to w drodze z Bielska Białej do Szczyrku, w niedużej miejscowości pod górami w Mesznej.
Na przykład tu.
Wojtek, Młynarscy Nieruchomości, zaprasza!
Do materiału.
Gdzie ten, gdzie ten kwiatek?
Nie, po prostu zapraszam.
Po prostu?
Do materiału, co to jest?
Gdzie ten kwiatek mi się?
A na końcu co?
Czy tu?
Jeżeli spodobała Ci się ta oferta,
Mi się lubi się.
obserwuj nas, bo już niebawem w formule domu otwartego będziemy w stanie Ci go zaprezentować.
Co tam masz jeszcze w rozpisce? O, kuchnia. Mamy tutaj wszystko, co jest ważne w kuchni. Pewnie wszystko, co jest ważne w pokoju, w salonie i tak dalej.
Wszystko to jest niezbędne.
Mamy tutaj mnóstwo siat.
Bo nie wiemy, co gdzie mamy.
Ty, znowu się walnąłem w tą lampę, przecież ja jestem niemożliwy.
Nie wiemy, co gdzie mamy. Jesteśmy niezorganizowani.
Nie, bardzo dobrze zorganizowani, bo mamy wszystko, tylko nie wiadomo gdzie. Paula, chciałabyś pokazać teraz naszym widzom, jak wygląda po homestagingu ten domek?
Tak, mamy tu świetny materiał, bo mamy dużo pomieszczeń. Pokażemy, jak wygląda po homestagingu, a potem to wszystko zwiniemy i pokażemy wam, jak było bez homestagingu.
Zobaczmy. Na co? Na coś, żeby napisać na niej.
No, żeby napisać, że w ogóle super nieruchomość.
I home sweet home.
Home sweet home.
Tak tu na razie jeszcze jest w miarę pusto. Dopiero parę toreb. Będzie... No i co? No i tak to teraz wygląda.
I teraz po pokażemy wam efekt przed.
Dokładnie.
Tak niestandardowo.
Tak wygląda. Tak wygląda przed homestagingiem i po homestagingu. Czyli gdy zabierzemy z powrotem wszystkie graty.
To jest tak.
Kuchnia. No, troszkę się pozmieniało.
Boxes, boxes, I cannot fit in the boxes. Stop it, stop it. Quitting was never an option. Exhausted, exhausted. This passion is never exhausted. And you cannot stop it. Nah, you cannot stop it.
I had to switch up the flow, show you the way that it go. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind it small. I'm just really trying to leave a mark. We tired of being who they say we are. Pass the baton, we gon' take it far.
Always been real, we don't fake it all.
Tired of nine to fives, just make enough to survive. Only living on the weekends. You really thinking that's why I'm alive? Busting out the scenes, time to live.
Dobra, kończymy. E, odjeżdżamy naszym, e, naszą bagażówą. I zapraszamy do następnego odcinka, na następny home staging. I pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, obserwujcie.